No tak, no zdecydowanie dzisiaj się skompromitowaliśmy na tle bardzo dobrego rywala. Tutaj nie ma co ukrywać, ale no my zagraliśmy bardzo słabe zawody. No trudno nam po odejściu Mateusza uzupełnić pozycję bramkarza. No, jakbyśmy nie rotowali, to za każdym razem mamy powielane błędy i no i co, no trudno mi jest teraz na gorąco powiedzieć, czy mogliśmy coś więcej. Na pewno, no bo 11 przegrać u siebie, no to tak jak powiedziałem, no nie przystoi żadnej drużynie, więc no ja mogę tylko przeprosić, no jest mi ogromnie przykro, że to musieliście oglądać. Powiem, mieliśmy problem mentalny, jeśli chodzi o ten mecz, bo wyszliśmy niby naładowani, dwa fatalne błędy, no po prostu takie nieprzystające zawodnikowi tej klasy. No i balonik pękł, straciliśmy dwie bramki i nas nie było. To już tak naprawdę było no, dogorywanie na boisku, dlatego jest mi tym bardziej wstyd, że kibice musieli to widzieć. Nie przystoi zdecydowanie, ale też odpowiedziałem na to pytanie troszeczkę wcześniej. Odszedł Mateusz, no i no kłopot na pozycji bramkarza jest. To nie jest żadna tajemnica, jakbyśmy obejrzeli skrót z tego meczu, to wiadomo, no te bramki to Monty Python.
No, dzisiaj niestety nasz rywal okazał się minimum 3 razy lepszy. Dominował nas w każdej możliwej płaszczyźnie, jak chodzi o atak i o obronę. Staraliśmy się, daliśmy tyle siebie, ile mogliśmy, no niestety nie wyszło nam. Musimy po prostu grać dalej, nie załamywać się. No i tyle, no. Tyle mogę powiedzieć niestety.
I think good match, very good match from us.
Uważam, że rozegraliśmy dobry mecz, kontrolowaliśmy to spotkanie od początku do końca.
We control, we try to control from the beginning till the end the game.
Wydaje mi się, że Sośnica miała kilka szans pod koniec pierwszej połowy.
Okay, I think we managed to do it.
Był to najsłabszy okres naszej gry, ale nasza skuteczna gra w obronie pozwoliła nam wyjść z tego bez straty bramki.
I think maybe Sośnica had few situations in the end of the first half. I think is where we had more problems, but we could defend ourselves from this.
Druga połowa była także niezła. Było widać po moim zespole, że był głodny gry, chcieli zdobyć jak najwięcej goli.
And the second half was nice.
W poprzednich dwóch spotkaniach nie odnieśliśmy korzystnych wyników, dlatego dziś byliśmy bardzo zdeterminowani, by wygrać i przez całe spotkanie nie odpuszczaliśmy żadnej piłki.
I think the team was very hungry today. After what happened in the last two games that we didn't win, today we were very hungry, and that's why we didn't stop until the end.
No to jak było widać, zagraliśmy bardzo dobry mecz od początku do końca. Zrealizowaliśmy swój plan od pierwszej do ostatniej minuty. Szybko strzeliliśmy bramki w obu połowach, co moim zdaniem było najważniejsze przy takiej drużynie jak Sośnica, która u siebie raczej gra dosyć dobre mecze, nie tracą wiele bramek. Jak widać, nam się udało strzelić aż 11. Jestem zadowolony z naszej gry defensywnej. Niestety straciliśmy jedną bramkę. W planach było zachować czyste konto, niestety nie udało się.